Siemano, cześć, witajcie bardzo serdecznie ziomeczki po raz kolejny w Plants versus. Zombies Garden Warfare. Słuchajcie, startuję dzisiaj odcinkiem bardzo radosną nowiną, którą to jest aktualizacja do gry. Słuchajcie, dostaliśmy nowy tryb rozgrywki, który to już wcześniej był dostępny na konsolach, ale teraz mamy go i my. E, dostaliśmy, to znaczy nie, zmienili także coś, jeśli chodzi o tryb Mix Mode, który jest tutaj. Jest on jakoś teraz pomieszany jeszcze z nowym trybem, czy jest mm, zwiększona maksymalna ilość graczy, coś takiego, nie doczytałem to. I mam oczywiście nadzieję, że wypuszczając nową aktualizację E A też pomyślało troszeczkę o tym, by poprawić funkcjonalność serwerów i tego, by do trybu Garden Ops można było bez problemu dołączyć, właśnie połączyć się z znajomymi, co jest, co było, mam nadzieję było. Teraz to zobaczę, jak wyjdzie to w praniu, jak to włączę ogólnie i zobaczę. Ale było to okropnie trudne. Nie dało się połączyć ze znajomymi. Góra jeden, dwóch, którzy się dołączyli, resztę wywalało z serwerów, z hostów, które to utworzyłem. Czy też ktoś inny utworzył. Straszne, dlaczego ten pieprzony traktor tu znowu jedzie. Przejedź, no jedź, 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 jedź. Słuchajcie, oni tu jeżdżą normalnie. Jak nie nagrywam, to nie ma traktora. Nie. Ale jak włączę nagrywanie, to jest tak, tam i z powrotem, tam i z powrotem. Słuchajcie, nowy tryb. Vanquish Confirmed. Likwidacja potwierdzona. Mam nadzieję, że będzie zabawa przednia. Found really great server, please wait. E, dołączam. To dołączaj, dawaj. Zombos Estate. Pere, pe, pere, pe, pe. Wiecie co, chyba zamknę to okno. Będzie lepiej, nie będę się denerwował. Troszkę będzie cieplej, ale to nic. Jakoś wytrzymam. Oj, dobra. Słoneczko, są dwa T, są dwa T, czyli Chomper albo Sunflower, a z tego względu, że wow, revive to with less to health vanquish scientists, oh great, free skip challenges. Go! Idę! Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Czy jak zabiję kogoś, to muszę coś pozbierać? Ja to zbieram moje! <laughs> Ha, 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 ha. Vanquish confirmed! Leczę was, ziomki. Jak ja kocham to słoneczko, po prostu to jest cudowna postać. I nie mówcie mi, że mam nią nie grać, bo ja ją uwielbiam, kocham ją, jest zajebista.
Leczy wszystko. Bawi się. Co ty tam działasz? Ja idę po tą kulkę. Łups! Ziom, ostrzelajcie typa. Ostrzelajcie typa, gadam. Grubasa trzeba ostrzelać. Dobrze, ja idę. Spierdzielaj, to jest moje kółeczka. A ja mam szybszą postać. No kuźwa, co to jest? Jaki penis, zebrał mi to. To była moja, mój K O. Miałem na to poważne dowody. Niezbite dowody. Zabij Wietnamca. Nie wiem, kto to zebrał, ale możliwe, że ja. Wy go leczycie bardzo fajnie, ja was uleczę w ten sposób. I super, że my się trzymiemy takim teamem, nie? Od kiedy to tak działa tutaj? I jeszcze w dodatku wszyscy... Ej, nie mówcie, że doszła opcja wyciszenia. Że się mogę sam wyciszyć. Wow! Gratuluję, może to jest w opcjach. Uwaga. Audio. Juuu! Tego nie było! Dołożyli to, ja cię kręcę. Już nie muszę fejkować wszystkiego. A mam nadzieję, że mnie tutaj nie słyszą. Nie słyszą mnie. Spoko. Mam stary mikrofon podłączony pod inne gniazdo, sfejkowana gra, bo domyślny mikrofon jest taki, co nie działa. <laughs> Nieważne. A pojemnościówka sobie nagrywa. Palić gnoja! Dobrze! A tu w ogóle coś postawiłem, jak miałem nie stawiać. Weźcie, zbierzcie tą kuleczkę ode mnie. Kogo tu zabijają, że oni już dziesięć dostali? Nie, no oni mają siedem. Aha. Chodź tu, zią! Szukamy cię i cię dopadniemy, bo tam piszuter nasz idzie. O kuźwa, ale was tu wbiegło. Okrążę was. Patrzcie, taka akcja komandowska. Wow, dlaczego ja dostałem z tego? Dlaczego on sobie tak może jeździć? No patrzcie, znowu mi... Vanquish Strike, kurczę, razy trzy. No, gratuluję swojej postaci. Jeszcze to zbierzmy. Są tam jacyś źli? Widzę go! Nie, bo mnie zatłucze. Ja się tu postawię. No, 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 dawaj. Tego pal! Pal go! Dlaczego go przypalić nie potrafię? Wszystkich tam palić. Ile się tylko da. Dobra, ja też. I idziemy. Na front! Do ataku, moi kochani. Nie wiem, kto go zabił, ale nie ja. Czekajcie, no już go zrewajwuję. Dawaj! <laughs> Co jest bossem? A ty masz fajną czapeczkę.
Zatłuczcie go. Ja zbieram to wszystko. <laughs> Ojej, ale jestem dobry, kurde. Gorzej jakby użył tej swojej umiejętności, tego, wiecie, popierdalactwa takiego, co mnie może zniszczyć na hita. Dlaczego ja spadłem? Te plamy od kogo? Posuń się, bo strzelam, nie widzisz? Hmm. Leczę was wszystkich. Leczę, leczę, leczę. Doktorka trzeba zabić. Ja, ja nie cierpię tych doktorków. Nie umiem nimi grać, a jak ktoś umie, to jest naprawdę dobre. Może mnie uleczycie? Fajnie by było. Nie! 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 Zginąłem. Ale mam fazę dzisiaj. Proszę was, odwróćcie mnie. Podnieście mnie ktoś. Podnieście mnie ktoś. Dzięki ci, dzięki ci, dzięki ci. Wszyscy się na mnie rzuciliście. Dziękuję. Jestem wam niezmiernie wdzięczny. Co my się leczymy nawzajem w pięć osób na raz? Ale zmasowana orgia. Strzelać do tego pierdzielca w kasku. Chodźcie ziomeczki, chodźcie, zjedziemy go. E, tutaj, e, tutaj, e, tu. Prosto w twarz, w twarz. No jeju, critical vanquish. Nikogo nie ma. O, widzicie, a mnie przynajmniej podnoszą, mnie kochają, a ciebie co? Leżysz z zwłokami, kuźwa, leżysz. <laughs> Hehe. Dobrze. Uwaga, critical flank. Critical flank blow job. No gin szmato, w końcu nie możesz? Zdecyduj się. Przypalić gnoja nie udało się. Posłał mi rakietę. Dlaczego tego nie mogę skipnąć teraz? Podniesie mnie tutaj ktoś? Wątpię chyba w te cuda. Ja ci dzięki ci, dzięki ci podnoś sztuczne oddychanie, sztuczne dawaj. Dziękuję. Ja was wyleczę przy okazji. Nie możemy odpuścić tego terenu. Nie możemy. Kto w nas tak strzela? Tutaj jest zombie. Weźcie go, dojedźcie. Mnie zdenerwował. O kuźwa. <laughs> Dlaczego ja płonę? Dobrze. Raz ciebie. Masz, no giń w końcu. Usmaż się, grubasie. Kto we mnie chce strzelać? Dobra, idę, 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 idę. Czekajcie. Odzyskamy teren.
Kill strike. A mamy fajny team. Wow, coś tu s-, naukowiec wypuścił jakąś próbkę. O, by było kiepsko. Wygrałem praktycznie dwukrotnie, czajcie bazę. Jesteśmy, jesteśmy tacy dobrzy. Ja w końcu muszę zacząć robić live'y z tej gry, bo chcę sobie pograć, a nie nagrywać, tylko cisnąć live'y. I by było fajnie. Link do Twitcha macie w opisie, także followować, tylko podejrzewam, że on i tak będzie zmieniony, bo nie wiem, czy na Twitchu można zmienić ksywkę i nick. Jeśli nie, to stworzę nowego Twitcha, bo zmieniam nick. Z tego względu, że nie wiem, czy słyszeliście, był konkurs fair, to znaczy będzie oficjalnie dopiero rozpoczęty. Moja ksywa mi nie leży tak bardzo, że, że ją zmienię. Ona była wymyślona na szybko, jeszcze raz wam to mówię. Ja, trudno. Bywa, zdarza się. I wygramy to? Wygramy to, ale chciałem, czy do trzydziestu, czy się uda? Czy się uda? Kto się okaże lepszy? Kto się okaże lepszy? Nie dojdziesz do tego. Patrzcie, jak nie jadą. <laughs> Wiedziałem, że tu padnę. Wiedziałem, wepchałem się po prostu. Tost mnie reanimuje. You have been revived, ale mój team chyba już zwyciężył. Dziękuję wam bardzo. Ile dostaniemy punktów? Ojej. Ale zombiaków leży w... Dlaczego pięć tysięcy tylko? I słabo. Takie tryby mi nie leżą. Ile zabiłem? dziesięć. Typu zabił. Ej, ale jestem kurczę jakimś... Mm, dobrym, bo mam cool staty. Vanquish Strike i Assist Master. Wow, Kill Strike. Nie, Vanquish Kill Ratio dwa i pół. Gratuluję sobie. Chcę to kupić, ale mnie nie stać. Hmm, hmm. Ej, nie żartujcie, że zlikwidowaliście mikropłatności, ziomeczki. Przecież to było mikropłatności, czy nie może ich... A może teraz nie można. To nic. Nieważne. Mercure? Aha, bo on zabił najwięcej. To nic. A i tak jestem tu the best. W ogóle dlaczego poza tymi trzema graczami to ja mam tu dobry nawet ten level. Choć i tak gram mało, bo w sumie tylko wtedy, kiedy nagrywam. Spokojnie. Dobra, mi się w sumie podoba. Gramy jeszcze jedną rundę, ziomeczki. Jeszcze one slot. Albo jeszcze dużo slotów podzielę to. Nie, one slot jeszcze. One, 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 one. Ale tam wieje, ja cię gwiżdżę. A tam jest pogoda daremna. Ja cię pierdzielę. Dobra. Vanquish confirmed. Shark Bite Shores. Shark Hu, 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 hu. Czyżbym mi grał z zombiakami? All Star nie gram na pewno scientistem, inżynierem. Zagrajmy inżynierem, co mi tam. To chcę. Back. Appearance. Co ty tu masz fajnego? Po co mi taka wiertara? Brodę? Nie chcę takiej brody. Standard. Dobra, back, back, go. Zombos drone. Ładnie. Ty bomby potrafisz posadzić. Jackhammer. What that shit? Jackhammer. Jasne, a ile to działa? Dobra, wyczujmy to. <laughs> Jaka tłusta dupa. Wow, jeszcze mogę strzelać? Ale fajnie. Dobra, długo to za bardzo nie działa. To? Dobra, tu to postawię, ogarnąłem tą postać, jest genialna. Tury, tury, tu, tu, tu. Ups, ktoś mnie zabił. Aha, ten mnie zabił. Na ziemi mnie zabił, bo mnie wyczaił. No zamiast się schować, to ja sobie oczywiście biegam z tłustą dupą. Mahira bara pam pam. <laughs> Że ty się nie zadyszysz, biedny. Ziom. Dostał! No zginiesz w końcu! Dobrze. Bum, zebrałem. Fasolka, spieprzać. O, to rzucę. Daleko tego nie zarzuciłem, ale okej. Przebijamy się, ludziska. Bum! Prosto w twarz. Nie zjesz mnie. Haha, dobrze. Zbieraj to, idziemy dalej. Jedziemy. Jedziemy tą tłustą dupą.
<laughs> Gdzie on jest, kuźwa? Jezus, kto mnie zabił? Ten pota z doniczką. Ale oczojeb. Plazmo je BUM! Co to w ogóle? Ja takie kurwa szyszkami sram. Co to jest? Ja muszę zobaczyć, co to jest. A wróci mnie... Pff. Dobra, nieważne. Lecę tym. Co ty zrobiłeś? Dlaczego wyłączyłeś mi to? Ja to zbiorę. Ziomeczki. Kaktus tu jest. Dobrze, zdychaj. Myślałem, że mnie zeżre. A co ty z tymi konewkami odpierdzielasz? Hm? Jezus, ten inżynier. Pff, nie mogę patrzeć na tą dupę. Nie trafię tak. Dobrze. Zbieramy. Tam ktoś jest u góry i do nas strzela. Jak ja mam tam, powiedzcie mi, wyjść? Ciekawe, czy tak to działa. Wow, działa to tak. Ja chcę wyjść z tego. Teraz. On mnie utłuką. Turu, turu, tu, tu. Gdzie on jest? Dawaj mi go. To w sumie nic nie da, bo oni to ten. No. Mimo tego, że zatłukę go gdzieś tam, to prawdopodobnie jest i tak bardziej to... Dobra, dopadli mnie. Że... Jezus, jaki fajny kaktus. Że tam gdzieś na odludziu, jeśli go zabiję, to ktoś inny i tak zbierze tą kuleczkę i tak nie dostaniemy punktów, więc pieprzyć takie latanie. Ha, czyli nie podniósł mnie, tak? Ratując mi dupę, sam utracił własną. Concrete Launcher. Ja muszę iść zjeść obiad, jak mnie ciśnie w żołądku. A jestem głodny. Ja cię kręcę. U, u, ukatrupcie tego. No.
Fajna ta postać w sumie jest. Nie powiem złego słowa o niej. Ohoho, ale Chomper wiedział, gdzie ugryźć. Unrevivable? Unrevivable. What the fuck? Unrevivable? Kółeczko, kółeczko. Ja to chcę wygrać, dlaczego zwierzę... Um, roślinki mają więcej pointów znowu. Strzelaj do tych pierdzielców. Ja tu wjeżdżam, jak na chatę do siebie. Nie ma tak. <laughs> Puszczaj z góry, skurwysynu. Dlaczego? Podnieście mnie, podnieś mnie, podnieś, podnieś, podnieś. Podnoś mnie, gadam. Podniesiesz mnie pedale, czy... <laughs> Boże. No jeju, nawet buta zgubiłem. Cholery jedne, wredne. Tam był kaktus, ja go widziałem, ja go tak zaraz utłukę, usiądę mu na twarz. Nie, co to jest? Nie kaktus, to jest nasz sprzęt. Tylko widzę, że ktoś nie ogarnia, ktoś na ładniej bani prowadzi. Patrz, jak tam się zaczął, jak się zaczął, jaki spryt. Ciekawe, co on chce zrobić, dlaczego wszyscy z przeciwnej drużyny do cholery jasnej grają chopperami? Dlaczego? Ciekawe, jak w to strzelę, to co się stanie? Spokojnie, bardzo nic. Kill strike! Nie, no nie żartujcie, że mnie teraz wpierdzielą. Tu jest wróg, widzieliście? Jaki fail! Jak dostałem w dupę, autentycznie. Autentycznie dostałem w dupę. Dupę dupą. To się porobiło i wygrały znowu roślinki. Dostałem mało punktów, mało końców, nie będzie mnie stać na nową postać. Dobra, nieważne ziomeczki, słuchajcie, mam nadzieję, że nowy tryb się wam podobał. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić soczystej łapy, to was praktycznie nic nie kosztuje, wystarczy tylko kliknąć. A mnie to bardzo motywuje, jeśli widzę fajne wykresiki i fajny stosunek lajków do dislike'ów. I to w sumie tyle. Trzymajcie się gorąco. Zapraszam was oczywiście na kolejny odcinek, w którym to dalej zabawimy się w ten tryb, bo mi się w sumie spodobał. Jest fajny. Dużo się w sumie też dzieje. Bawię się przy nim. I nic. To chyba tyle teraz. Trzymajcie się. Pa, pa.